W ramach Akademii Witolda Pileckiego młodzi ludzie z całej Polski przygotowują projekty poświęcone lokalnym epizodom historii XX wieku. Aby przygotować uczestników, zapraszamy ich do udziału w szkole letniej. Tegorocznym tematem Akademii jest odwaga cywilna, jedna z wartości, którą kierował się w swoim życiu patron naszego Instytutu, Witold Pilecki. Akademia to nie tylko realizacja projektów, ale również seminaria, warsztaty projektowe i historyczne przygotowane przez pracowników Instytutu. W tym roku poza młodzieżą zapraszamy do współpracy także nauczycieli, edukatorów, pracowników instytucji kultury, którzy będą wspierać uczniów w pracy nad projektami oraz dla których przygotowaliśmy program szkoleń i seminariów. W tym roku odbywa się już trzecia edycja Akademii. W poprzedniej uczestnicy przygotowali projekty powiązane z działaniami Instytutu. Projekt internetowy poświęcony prawom wyborczym kobiet, mobilną grę miejską historii Białegostoku, nagrywali notacje świadków epoki czy zorganizowali konkurs o postaci Witolda Pileckiego. Szkoła letnia odbywa się w ostatnim tygodniu sierpnia w Lipowym Moście na Podlasiu. Później uczestnicy będą realizować projekty w swoich miejscowościach w okresie od września do grudnia. Podsumowanie w Warszawie odbędzie się na początku 2022 roku. Do udziału w Akademii zapraszamy uczniów szkół średnich z całej Polski, zainteresowanych historią i zaangażowanych w życie swoich lokalnych wspólnot. By wziąć udział w Akademii, zbierzcie zespół 4 osób, opiszcie swój projekt w naszym formularzu rekrutacyjnym, nawiążcie współpracę z Waszym nauczycielem, pracownikiem Domu Kultury czy drużynowym. Więcej informacji znajdziecie na naszym Facebooku i stronie internetowej. Zapraszamy i do zobaczenia.